Jaka tu głębokość? dwanaście metrów. Jest obiecująco. Maksymalna głębokość na tym łowisku jest to siedemnaście. Eee, damy tutaj jeden zestaw feederowy, zobaczymy, co tu się tutaj dzieje. Eee, jest jakieś... O, ale fajnie miejscówka na drobnicę może być. Patrzcie na to, tu będzie ze dwa metry chociaż. Może nie. O tu. Wiem, że branie jest. Będzie więcej. Który zestaw? Duży kawałek ryby. O kurde. pięć i pół metra? Oho, ładne branie. I teraz tak, albo to jest bieługa, albo to jest sum, nie? Trzecia trzydzieści sześć w nocy. <clears throat> Ja bym wolał suma, bo jeśli tak, to będzie większy. Ej, bieługa chyba. Chyba tak, bieługa chyba idzie. I kolejne branie z gruntu. Okej. Ja bym marker postawił. Tylko, ajajajaj. Bieługa, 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 bieługa. Przytnę tylko. Boże, nie tak. Dobra, niech będzie tak. Yy, Okej, tutaj nic dużego. Dobra, spoko, nic dużego tutaj nie idzie. Wróćmy do bieługi. Zobacz, pierwsza bieługa z Dnipru. czterdzieści pięć kilo. A od kiedy bieługę można zabrać? Serio? Ona była na klubie pod ochroną. czterdzieści pięć kilo. Marker daj tylko. Okej. Przecież bieługa jest pod ochroną. Na klubie nie można było je zabierać. Nie zwróciłem uwagi, ile, ile ona warta była. Zaraz zobaczymy. Chyba że Kuba był szybki i tu zaraz powie. Od kiedy klubie można zabierać, to...
Cztery tysiące dwieście.
Co ty gadasz? To nieźle. Od kiedy można bieługę, bieługę ze sobą zabierać?
Znaczy, no to pewnie Dniepr, bo tak to nie była pod ochroną.
Dokładnie. No ja jestem w szoku, bo to moja pierwsza, pierwsza, zbie-, pierwsza bieługa, także wiesz. Dobra, tutaj branie z pięciu i pół metrach na fiderek delikatny. No to szału nie ma z gotówką, ale fakt, że można ją zabierać, no to już robi się interesująco, nie? Jakby nie było. To jest pięć. Piskosz idzie.